To są aktualności Gminy Kołbaskowo. Mateusz Iżakowski. Zapraszam. A zaczynamy od czterdziestej szóstej sesji Rady Gminy, która odbyła się w piątek w samo południe w Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu. Tym razem radni głosowali nad uchwałami dotyczącymi między innymi przyjęcia sprawozdania z działalności Gminnej Biblioteki Publicznej w Kołbaskowie, z realizacji zadań gminy z zakresu wspierania rodziny i Gminnego Programu Wspierania Rodziny za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Podjęto także uchwałę w sprawie zmian w budżecie gminy Kołbaskowo, w sprawie Funduszu Sołeckiego, w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż nieruchomości, a na koniec przyjęto informację wójta gminy z działalności w czwartym kwartale ubiegłego roku. Wyniki głosowań zostaną opublikowane w Biuletynie Informacji Publicznej gminy. A teraz wracamy do sprawy wypadku kolejowego, który miał miejsce dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na przejeździe w Kołbaskowie. Przypomnijmy, kierowca ciężarówki wjechał wprost pod nadjeżdżający pociąg osobowy, przez co skład się wykoleił. Na szczęście nie było ofiar i poważnie rannych. Do sądu w Szczecinie wpłynął właśnie akt oskarżenia przeciwko sześćdziesięcioośmioletniemu mężczyźnie. Prokuratura zarzuca mu nieumyślne sprowadzenie katastrofy w ruchu lądowym, za co grozi do pięciu lat pozbawienia wolności. W niedzielę w Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu odbyło się spotkanie noworoczne europosła Bartosza Arłukowicza. Podczas wydarzenia europoseł podsumował ostatni rok swojej działalności w Europarlamencie. Najwięcej czasu poświęcił programowi walki z nowotworami, bo sam przecież jest lekarzem. Poruszył także kwestię związaną z in vitro w naszym kraju i opowiedział o swoich najbliższych planach w Brukseli. Bartosz Arłukowicz podziękował także wójt gminy Kołbaskowo pani Małgorzacie Szwarc za gościnę w naszej gminie.
Bardzo dziękuję pani wójt, to dla nas wielki zaszczyt móc przyjąć naszych przyjaciół tutaj w tym miejscu. To wszystko, co robiliśmy przez całe lata, doprowadziło mnie do pracy w Parlamencie Europejskim i zdobycia absolutnie rekordowego wyniku, za co w tym miejscu chcę podziękować wam wszystkim bardzo, bardzo serdecznie jeszcze raz. Ja wiem, że minęły już trzy, cztery lata prawie od tego miejsca, od tego momentu, ale ja jestem w pełni przekonany, że gdyby nie wy, gdyby nie wasza siła, chęć pomocy, wsparcie merytoryczne, niemerytoryczne, często emocjonalne, nie byłoby tego wyniku rekordowego w historii Pomorza Zachodniego dwustu czterdziestu tysięcy głosów. I za te głosy każdemu z was osobno i każdemu z was razem dziękuję.
Zajrzeliśmy na plac budowy drogi gminnej z Ustowa do obwodnicy Przecławia i Warzymic. Na całej długości mamy już położony asfalt. Pojawiły się już wszystkie znaki drogowe oraz oznakowanie poziome. Obecnie drogowcy przygotowują i utwardzają pobocza, wykonują humusowanie, czyli przygotowują powierzchnię gruntu do obudowy roślinnej. Finalnie powstanie blisko półtora kilometra nowej drogi gminnej z Ustowa do węzła Przecław. Inwestycję realizuje Strabag, który swoją pracę wycenił na osiem i pół miliona złotych. Droga zostanie oddana do użytku jednocześnie z obwodnicą Przecławia i Warzymic. Jak niedawno poinformował Budimex, wykonawca dwupasmówki, może to nastąpić już w wakacje, czyli o trzy kwartały wcześniej niż jest w umowie. Są już aktualności gminy Kołbaskowo, czyli wydawana co miesiąc gazeta samorządowa. W nowym numerze przeczytamy między innymi o planach wobec pałacu w Ostoi, otwarciu D G S Diagnostics w Rosówku czy o projekcie Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji, który otrzymał najwyższą notę w konkursie ministerialnym. Papierowe wydanie już niebawem znajdzie się w skrzynkach pocztowych mieszkańców gminy. Teraz już dostępne jest w formie online. Kliwia, kwiat z rodziny amarylkowatych, występujący naturalnie w południowej Afryce, pięknie zakwitł właśnie w zielonym kąciku w szkole podstawowej w Przecławiu. To bardzo ciekawa roślina, prawidłowo pielęgnowana, kwitnie od lutego do kwietnia, a czasem powtarza kwitnienie na jesień. Do Europy kliwia została sprowadzona w połowie dziewiętnastego wieku. Nazwa kliwia została nadana tej roślinie na cześć Lady Cliff. Była patronem ogrodnictwa. Ten kwiat dawno tak pięknie nie zakwitł, usłyszeliśmy w szkole. Dodajmy, że na co dzień zajmują się nim panie Agnieszka i Mariola. Kiedy nadejdzie wiosna? Kiedy odejdzie zima? We wtorek rano świat powitał nas w białych barwach. Jedni pewnie najmłodsi cieszyli się, inni, zapewne kierowcy, złościli. Ale mamy dobre informacje, już w połowie marca ma się zrobić nieco cieplej. Temperatury przekroczą trzynaście stopni Celsjusza. W ten weekend ma jeszcze popadać i mocniej powiać. Wiosna na dobre zagości u nas po dwudziestego pierwszego marca, czyli według kalendarza. I to tyle w tych aktualnościach. Na następne zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.